Zacznij jakimś brzydkim żartem, żeby...
Brzydkim żartem. To ty zacznij brzydkim żartem, a nie ja.
Nie, bo wiesz...
<laughs> Nie.
Zobaczyłem jakby twój kanał z family friendly contentem i w sumie
Nic nie pasuje. Nic, zero.
żaden brzydki żart nie pasuje. Będziemy musieli być poważni, jak w National Geographic. To ja ci zadam pierwsze pytanie, żeby ci było łatwiej. Czy wszystkie influencerki, które prowadzą content family friendly, wcześniej nagrywały na kamerkach i mają konto na OnlyFans? Ja na przykład nie śledzę zbytnio rynku influencerskiego, ale wydaje mi się, że niektóre influencerki, które nagrywały kamerki, bardziej realistycznie wypadały w tej pierwszej roli niż w tej drugiej. Tak, ja jestem fanem zdecydowanie pierwszego kontentu niż tego później family friendly.
Okej, ale to jest jakaś sugestia, że ja też powinna <laughs> zmienić content?
Nie, ja po prostu pytam, bo ja wiesz, nie znam tak tego świata. Może tak się okazać, że na przykład każda influencerka, która zaczyna w kamerkach, później przenosi się do family friendly contentu. Może to jest taka, wiesz, naturalna droga rozwoju jak Hannah Montana i Miley Cyrus na przykład, nie?
Okej, tylko to jest w odwrotną stronę w tym momencie, ale...
To jest w odwrotną stronę. To jest jak Britney Spears. Ona była najpierw taka grzeczna i miła, a później goliła się na łyso, zażyła narkotyki, a teraz to w ogóle nie wiadomo, co tam się dzieje.
Tak. Może w Polsce jest odwrotnie.
No, ciekawe.
Ale nie słyszałam, żeby inne influencerki...
No, takiego najbardziej dziecięcego kontentu.
Nie możemy tego puścić, absolutnie nie.
No. Dlaczego? Nie, bo to jest fajne. To jest życie, słuchajcie, to jest życie, no nie ma co tu udawać.
Nie. Jezus Maria, spłonę w piekle za ten film.
Będziesz słuchała płyty ekipy cały czas w piekle na zapętleniu.
Oj.
W ogóle mam zasubskrybowanych chyba 10 kanałów tylko.
Mojego na pewno nie.
Nie. Wczoraj chciałem odpalić, bo chciałem znaleźć kilka słów pochwały do tego, co robisz. Odpaliłem jeden, odpaliłem drugi, odpaliłem trzeci.
Nie znalazłeś.
Myślałem, że zacznę miłą rozmowę, powiem, że a fajnie coś zrobiłaś, ale nie zaczynajmy od tego rozmowy.
To jest idealny wstęp, żeby właśnie zacząć wywiad z Donatanem. Jestem w ogóle w szoku, że zgodziłeś się udzielić jakby takiej odpowiedzi na pytania, które przygotowałam i to, że w ogóle zgodziłeś się wystąpić przed kamerą, bo ogólnie z tego co wiem, nie jesteś osobą, która udziela w ogóle wywiadów takich właśnie przed kamerą. Tylko jak już to w takiej formie pisemnej, ale albo dobrze płatne przed kamerą.
Albo dobrze płatne przed kamerą i dlatego jestem tutaj z wami.
<laughs> Uznajmy, że tak jest rzeczywiście. Przepraszam. Powtarzać to?
Nie no, zajebiście. Zrobisz cięcie po prostu.
<laughs> Jednak mimo wszystko chciałeś, żebyśmy w tym filmie zakryli twoją twarz. Dlaczego?
Jak wypłynęła ostatnio informacja, że posługuję się faktycznie moim sobowtórem, który pojawia się w miejscach, gdzie ja nie mogę się pojawiać, więc chciałbym, żeby ten sobowtór mógł jeszcze popracować u mnie, trochę zarobić i dalej się pojawiać, tak?
Właśnie w tym momencie, kiedy jestem tutaj z tobą, jestem też w studio z ekipą. Okulary już nie wystarczają, otyłość już nie wystarcza. Na szczęście nasze społeczeństwo jest w złym stanie fizycznym, jest bardzo dużo otyłych osób, w związku z czym znalezienie takiego dublera nie jest problemem.
W takim razie, skoro już ładnie zacząłeś od tego, że w tym momencie jesteś też w studiu z ekipą, to chciałabym porozmawiać, ponieważ jest to bardzo gorący temat teraz w internecie i jakby cały czas jesteś na językach, mimo tego, że ogólnie jest o tobie dość cicho i jakby nie udzielasz się, a jednak działasz w takich dużych, naprawdę dużych projektach. Między innymi właśnie została wydana płyta ekipy. Już po niektórych wywiadach można było przeczytać, że bardzo dużo na tym projekcie zarobiłeś i chciałam się zapytać, czy jest to przypadkiem może jeden z największych właśnie projektów, na których mogłeś najwięcej właśnie zarobić?
Zaraz policzymy.
<laughs>
Nie no, słuchaj, nie możemy podawać jakichś nieprawdziwych informacji, tak?
Czarek tam z drugiej kamery kątem będzie podglądał.
A, podgląda kątem liczenia. Nie, to policzę w głowie w takim razie. Z wiekiem wyrobiła mi się sprawność liczenia w głowie. Nie, to jest chyba na trzecim albo czwartym miejscu pod kątem zarobkowości projektów.
A sprzedażowym, no tak jeśli mógłbyś porównać ze wszystkich swoich płyt, które wydałeś?
Trudno powiedzieć, dlatego że jesteśmy w pierwszej fazie sprzedaży płyty ekipy, jest bardzo dobrze, natomiast pamiętajmy też, że ja zaczynałem w czasach, kiedy ta płyta miała zupełnie inną wartość dla słuchacza.
Na początku.
Dzisiaj to jest tylko taka wersja kolekcjonerska, natomiast kiedyś faktycznie ludzie słuchali z tych płyt. Dzisiaj słuchają z telefonów i ktoś, kto kupuje płyty, kupuje to kolekcjonersko i dla tych ludzi wielki szacunek.
To powiedz, czy uważasz, że ekipa w dobry sposób promuje swoje treści, właśnie te muzyczne, które zostały wydane?
Trudne pytanie, bo na pewno w sieci promują bardzo dobrze, bo tam nie mają sobie równych. Jakby internet jest ich zupełnym polem takim, gdzie działają najlepiej w kraju. Natomiast miałbym pewne uwagi, gdybym teraz miał coś zmienić, już jest za późno na to, ale gdybym miał coś zmieniać, to trochę bym się zastanowił nad promocją w takich mediach konwencjonalnych i w sieciach typu Empik. Ekipa tego nie robi. Z powodów takich, że jakby promują swoje treści u siebie, ja to rozumiem absolutnie. Natomiast ja dzisiaj z pozycji doświadczenia i jakby wieku wiem, że warto jest też inwestować czas swój promocyjny w media konwencjonalne, które pozwalają na zdobywanie słuchaczy, to raz, a dwa, pozwalają na inną jeszcze bardzo ciekawą rzecz, na rozdmuchanie informacji giełdowej, co jest też ważne dla ekipy, czyli zbudowanie takiego PR-u, że czego się nie tkną, to przynosi sukces. To jest też istotna rzecz.
Czyli uważasz, że można by było to poprowadzić lepiej?
Może nie lepiej, inaczej.
Inaczej.
Mhm.
Okej, dobra. A propos tego, że jesteś producentem całej tej płyty, to było dużo pytań, czy ty na przykład zajmowałeś się też produkcją albo przynajmniej wykonaniem, czy miałeś wpływ na to, co pojawia się w boksach kolekcjonerskich i czy też masz swój udział w całym wydarzeniu koncertowym jeśli chodzi o ekipę?
Nie, moja działka producenta i producenta wykonawczego to było stricte temat związany z dowiezieniem muzyki, dystrybucji, jakby pomysłów promocyjnych, pracy przy niektórych teledyskach, jakby element stricte związany z warstwą twórczą. Natomiast marketingowa część związana z boksami, czy też z wersją, ilością wydań premium, to już jest absolutnie po stronie ekipy. Tutaj jakby nie maczałem w tym palców.
W większości na płycie pojawiają się też kawałki, gdzie bity stworzyłeś sam, ale właśnie pojawiało się też kilka piosenek, do których bitów nie stworzyłeś i to była kwestia taka, że ekipa sama chciała do kogoś innego się zgłosić, czy na przykład ty stwierdziłeś, że w danym stylu nie chcesz na przykład zrobić bitu, albo na przykład też mógłbyś się odnieść, jeśli możesz, do utworu Shadow na przykład, który jest w ogóle bez tekstu i czy taki był na przykład efekt zamierzony?
Mhm. Ja zawsze namawiam ludzi, żeby przy płytach korzystali z pracy więcej niż jednego producenta z wiadomych powodów. Jeden producent ma gdzieś tam swoją wybraną ścieżkę twórczą, gdzieś ma patenty, które mu się zakorzeniły, zwłaszcza jeżeli tworzy od wielu lat. I tak samo namawiałem ekipę, żeby korzystała z pracy innych osób, żeby płyta była po prostu bardziej świeża i różnorodna. Nie umiałbym zrobić czegoś takiego, jak zrobili w kawałku z Jacusiem, bo to jest jakby zupełnie, te rosyjskie hardbassy to jest coś, co zupełnie jakby ja tego nie czuję jeszcze.
Mimo tego, że jesteś z Rosji.
<laughs> Mimo tego, że jestem w połowie Rosjaninem. Ale to jest fajne, że pojawili się inni producenci, inni twórcy, bo to nadało świeżości całej płycie i to jest akurat mocna strona tego projektu.
Czy mógłbyś się odnieść do utworu Shadow?
Aha, znaczy to...
Czy to był efekt zamierzony właśnie?
Tak, no to jest taki kawałek wujka Łukiego i zastanawialiśmy się, czy to będzie z wokalem, czy będzie bez wokalu, ale usłyszeliśmy wujka Łukiego za mikrofonem i stwierdziliśmy, że to będzie bez wokalu, no po prostu.
Okej, czyli taka jest wersja wydarzeń, ponieważ tutaj dużo było spekulacji, że już na przykład nie było czasu, trzeba było zrobić coś na szybko i że tam już nie było czasu, żeby dograć tego wokalu, ale jeśli taka jest wersja wydarzeń, no to myślę, że jest to dość ciekawa informacja.
Nie, nie. Nie, nie.
Który utwór tak naprawdę z całej tej płyty podoba Ci się najbardziej, z którego jesteś jakby najbardziej dumny? A może jest jeszcze taki, który na przykład chciałbyś poprawić, jakby uważasz, że nie jest wystarczająco dobry, albo może jest też tak, że któryś chciałbyś stamtąd usunąć.
Ulubiony to chyba Napad na bank, dlatego że tu jest połączenie troszeczkę dwóch światów, taki świat popowy, mainstreamowej muzyki, czyli Roxana w refrenie i ekipa, jakby teledysk też jest super tutaj.
Który też produkowałeś.
Tak, i tutaj jest jakiś taki komplet dla mnie zamknięte w jednym nawiasie wszystko i wszystko się trzyma kupy. To, co chciałbym poprawić, to na pewno jakieś partie wokalne, które nagrywaliśmy naprawdę wiele razy i tutaj trzeba przyznać, że ekipa podchodziła bardzo odpowiedzialnie do tych zadań. Natomiast no też umówmy się, w ocenianiu tej płyty i w spojrzeniu na całość muzyczną bierzmy pod uwagę to, że to nie są muzycy.
I ktoś, kto krytykuje to, musi brać pod uwagę ten fakt, że to są ludzie, którzy pierwszy raz stanęli w studio za mikrofonem, gdzie siedział realizator, gdzie siedział producent i producent wykonawczy, ja. I my musieliśmy ludziom, którzy nic nigdy nie mieli z tym wspólnego czasem, powiedzieć, co mają robić. To jest o wiele trudniejsze niż powiedzieć komuś, kto śpiewa.
Mhm.
Bo tu musisz to w ogóle jakoś narysować, nie? Od początku, więc tego nikt jeszcze nie poruszył, tego tematu. Wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawa rzecz i to nie są łatwe rzeczy.
Czy właśnie śledzisz, jak to wygląda z perspektywy właśnie ludzi, którzy siedzą w branży muzycznej, jakie mają opinie a propos tej płyty i też jak to wygląda ze świata influencerów, bo myślę, że to są zupełnie dwie strony, które mają różne zdania. I czy w ogóle śledzisz tą opinię, jakby chciałbyś się jakoś wypowiedzieć na ten temat? Czy jakby są to dobre opinie, złe?
Znaczy, no rynek muzyczny ma złe opinie. <clears throat> Przepraszam, o muzyce influencerów z tego powodu, że po prostu zazdrości zasięgów. <clears throat> Ojej, jakiś okruszek.
Oj.
Ale powiem Ci, że rzadko mi się przykleja fus tak do gardła jak teraz.
Mam nadzieję, że do końca tego wywiadu nie zejdziesz.
Nie, <clears throat> mam nadzieję. To już jest druga przykra sytuacja. Branża muzyczna jest zazdrosna.
I w sumie...
No tutaj jest jakby, to jest oczywiste. Są wyświetlenia, są amatorzy, którzy zajmują się muzyką, jest nie do końca to wszystko muzycznie.
I wychodzi.
Z perspektywy muzyków to jest takie samo zażenowanie jak z perspektywy sportowców, którzy oglądają freak fighty, tak? Dlaczego ktoś to robi, zarabia więcej, ma więcej wyświetleń, a my zawodowo się tym zajmujemy od lat, nie? I to jest taka zazdrość i raczej świat muzyczny nie przyjmuje jakby tego do wiadomości, że no, czasy się zmieniają, tak? I nie odbiera tego w kategorii, że to jest muzyka, tylko jest to jakaś forma wybryku, żartu, tudzież działania skoncentrowanego na zarabianiu pieniędzy. Dzisiaj influencerzy są tak naprawdę najpopularniejszym nośnikiem popkultury, popularniejszym od muzyków. I to jest ich problem, tak? Bo to jest problem po prostu starych ludzi, którzy nie nadążają za biegiem czasu. I zawsze jak pokazuje nam historia, to starsi będą przegrywali z młodszymi, to młodzi niosą muzykę i trendy na sztandarach, więc to w tę stronę działa.
Czy właśnie śledzisz to, jakie opinie mają inni influencerzy, youtuberzy, albo gdzieś tam osoby, które gdzieś tam zajmują się nawet produkcją taką bardziej YouTube'ową muzyki?
Po pierwsze, ja jakby nie śledzę rynku influencerskiego, natomiast wydaje mi się, że to jest w ogóle bezzasadne, dlatego że ekipa ma tak mocną pozycję, że tu będziemy widzieli tylko dwie frakcje oceniających. Pierwsza to jest frakcja taka, która będzie chciała wylizać dupę do kości i powiedzieć, że jest super, żeby zgarnąć trochę fanów ekipy. A druga frakcja to jest taka, która nie ma nic do stracenia i która jest na przekór wszystkiemu, oni zawsze będą mówić, że jest źle. Więc jedna i druga są niemiarodajne. Ja czasem czytam jakieś artykuły czy też recenzje płyt z muzycznych portali, no i te akurat o dziwo są bardzo pozytywne i tam są ciekawe wnioski, tak? Tam są wysyłane ciekawe wnioski.
I nie ma tam jakiegoś takiego żalu i frustracji, że to akurat influencerzy robią, czy że ktoś na tym zarabia kupę pieniędzy. Bo pamiętajcie o tym, że tak, ten projekt zarobił bardzo dużo pieniędzy. Ja zarobiłem bardzo dużo pieniędzy, ekipa zarobiła bardzo dużo pieniędzy i to będzie bolało ludzi. I teraz ta część projektu, która jest najciekawsza, czyli że amatorzy totalnie poszli do studia i zaczęli nagrywać płytę, odejdzie na drugi plan. Na pierwszym planie będzie to, że to są pieniądze. I tak człowiek zawsze działa, tak? Jeżeli chcesz zwrócić czymś uwagę, to pokaż pieniądze, pokaż kobiecy biust, największy diament i drogi samochód. To zawsze będzie zwracało uwagę, reszta to będzie tło.
Spotkałam się z wieloma opiniami, że kawałki, które zrobiłeś, bity były robione w stylu takim sprzed 10, nawet 15 lat. I chciałabym, żebyś też się odniósł do tego, bo też dużo osób mówi na przykład, że masz na przykład, nie wiem, złą paczkę sampli, albo że dawno nie kupowałeś nowych sampli, a z tego co wiem, to nie pracujesz w ogóle na takich rzeczach, więc chciałabym, żebyś się troszeczkę odniósł też do tego i na przykład powiedział, jak wygląda twoja praca taka twórczo-kreatywna przy pracy nad bitem samym.
15 lat to może taka przesada, bo chyba 15 lat temu jeszcze nie robiłem. Natomiast prawdą jest to, że na płycie znajdują się różne bity z różnego przekroju czasowego, tak? Są tam produkcje, które mają na przykład 4-5 lat, są produkcje, które mają 3 lata, 2, są produkcje, które mają rok. To wszystko nie ma w ogóle znaczenia. Jak byłem młodszy, wydawało mi się, że tak, to musi być to, co jest dzisiaj, tutaj, ale to nie ma znaczenia. O tym, czy to jest to brzmienie, którego używają dzisiaj, czy używali 5 lat temu, będzie wiedziała tylko garstka onów, którzy po prostu siedzą i szukają, do czego się przyczepić, bo dla odbioru muzyki to jest nieistotne. Beat to jest tylko podkład, liczy się tutaj jakby całość, która jest zrobiona, więc jeżeli ktoś siada nad płytą i zaczyna ją analizować i szukać, gdzie jest za dużo autotuna, w którym fragmencie, gdzie jaka głoska została nie tak poprawiona, czy gdzie jaki cykacz jest niepoprawny, to znaczy, to nie jest słuchacz, to jest ktoś, kto audiofil jakiś, tak, albo nazwijmy to tak, który będzie chciał to rozkładać na czynniki pierwsze, być tym modelarzem i wyszukiwać i powiedzieć, a tutaj jest błąd. Zawsze można znaleźć taki błąd. To nie ukrywam, że też popełniam takie błędy, każdy popełnia te błędy, więc jaka jest intencja oceniającego? Czy ocenia projekt, czy ocenia jakby możliwości ekipy, czy ocenia jakby produkcję, czy konkretnie chce ocenić mnie i na przykład powiedzieć, że coś zrobiłem źle, bo wiesz, że zarobiłem na tym dużo pieniędzy, nie? I to zawsze, zawsze można. I to jest taka mentalność budowlańca, to tak nazywam, a kto to panu tak nie? Tak, o Jezu, panie, ja to bym panu 2 razy taniej zrobił, 2 razy lepiej.
Powstała już płyta ekipy. Nie wiem, czy można zapytać, czy jest w planach druga w ogóle płyta ekipy i czy możesz na ten temat coś powiedzieć?
Trudno jeszcze powiedzieć coś na ten temat, zanim powie coś na ten temat ekipa.
EKIPA. W sumie tak, lepiej nic nie mówić tak naprawdę.
Tak.
To może masz w planach zrobienie czegoś jeszcze z innymi influencerami, albo na przykład z konkurencyjnym teamem, na przykład z Teamem X, gdyby się odezwał, to czy na przykład zrobiłbyś im płytę, piosenkę, jakąś produkcję?
Nie miałbym z tym problemu, ja nie jestem na własność zarezerwowany i przypisany do jakiegoś składu influencerów. Natomiast odzywali się do mnie Różne teamy influencerskie. Okazuje się, że oni mają zupełnie inne spojrzenie na to niż ekipa i po prostu kolokwialnie, brzydko mówiąc, ale nadmiar realnie nie stać ich po prostu na moją pracę, dlatego że to są ludzie, którzy uważają, że można to wszystko wyprodukować tanio i że to nie ma znaczenia. Jeżeli ja spotykam się z innymi influencerami i ktoś mówi, no chcielibyśmy to zrobić, i ja zaczynam mówić, jak powinien wyglądać proces produkcyjny, że powinniśmy się przygotować, spotkać się w studio, zrobić próby z songwriterem, nagrywać to tak, jak z ekipą nagrywaliśmy, a ktoś mówi, nie, nie ma znaczenia, bo nasi fani to będą słuchali naszej muzyki, nawet jakbyśmy nasrali na scenie, to i tak powiedzą, że to jest super, nie? I oni chcą zrobić coś kiepskiego jakby już na samym starcie. No ja nie chcę w takie rzeczy wchodzić, to po prostu jestem na to za stary i zbyt próżny, żeby robić coś, co z natury ma być już słabe. Ekipa miała to podejście, że oni naprawdę do tego podeszli poważnie. Oni poprawiali każdy element, który trzeba było poprawić i to podejście do muzyki było naprawdę bardzo, bardzo poważne. Ja się nie spodziewałem takiego poważnego podejścia z ich strony. Więc tak, mógłbym współpracować z jakimś innym teamem, z innymi influencerami pod dwoma warunkami, że zależałoby im na tym, żeby dowieść jak najlepszą jakość i dwa, że byłoby ich na mnie stać. Jak na razie obydwa te warunki odpadają.
Ja myślę, że wyczerpaliśmy już cały temat, przynajmniej wyczerpaliśmy wszystkie moje pytania, więc chciałam Ci bardzo podziękować za odpowiedzenie.
Dzięki również.
Myślę, że widzowie też będą usatysfakcjonowani.
Ja jeszcze mam przesłanie na koniec.
O, dobrze.
Moi drodzy, słuchajcie, bo bardzo dużo dzieciaków dzisiaj chce być influencerami, obserwując sukces Adrianny, sukces ekipy, sukces wielu osób i to jest w porządku. Ale zastanówcie się, co będzie z tym światem za 20-30 lat, jeżeli wszyscy będą influencerami. Jak wam się kibel zatka na przykład. Wiem, że gadam jak boomer, tak?
Tak.
Boomer, dziaders i tak dalej, ale to jest bardzo realne. Pamiętacie, kiedyś był taki czas, że zawodówki przestały być modne, zaczęły być modne studia. No i poszli wszyscy na te studia i dzisiaj okazuje się, że to wyższe wykształcenie na tyle zdewaluowało, że ci pracownicy budowlani zarabiają dużo więcej. I trochę się boję, że tak samo będzie z influencerami, dlatego zastanówcie się, żeby obok influencerstwa coś równolegle też potrafić robić. Taka moja dobra rada, zupełnie darmowa. Pozdrawiam wszystkich.